Z Ewangelii według świętego Mateusza. Niektórzy z uczonych w piśmie i faryzeuszów rzekli do Jezusa: Nauczycielu, chcielibyśmy zobaczyć jakiś znak od Ciebie. Lecz On im odpowiedział: Plemię przewrotne i wiarołomne żąda znaku, ale żaden znak nie będzie mu dany, oprócz znaku proroka Jonasza. Albowiem jak Jonasz był trzy dni i trzy noce we wnętrznościach wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie trzy dni i trzy noce w łonie ziemi. Ludzie z Niniwy powstaną na sądzie przeciw temu plemieniu i potępią je, ponieważ oni wskutek nawoływania Jonasza się nawrócili, a oto tu jest coś więcej niż Jonasz. Królowa z południa powstanie na sądzie przeciw temu plemieniu i potępi je, ponieważ ona z krańców ziemi przybyła słuchać mądrości Salomona, a oto tu jest coś więcej niż Salomon. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, widzimy dzisiaj trudną rozmowę Pana Jezusa z uczonymi w piśmie, z faryzeuszami, którzy domagali się znaku. A przecież sam Jezus Chrystus jest dla nich znakiem, większym znakiem niż Jonasz. Jonasz, który nie chciał głosić tego, co Pan, co Pan Bóg mówił do niego, żeby głosił właśnie w Niniwie, że za czterdzieści dni Niniwa zostanie zburzona. Przymuszony przebywaniem w rybie, później robi coś, co nie było jego intencją. Wobec tych, do których był posłany, był wręcz wrogo nastawiony. Królowa Saby, która przybyła z Etiopii, była zaciekawiona Salomonem, ale też nie pochodziła z tych właśnie stron, więc można powiedzieć, że była też daleka od Salomona, mentalnie, kulturowo, a jednak przyjęła jego mądrość, nawet przyjęła jego wiarę. Później rozpocznie, rozpocznie się od królowy, królowej Saby i potomka Salomona, od króla Menelika, taka dynastia Felaszów, którzy do dzisiaj wierzą w taki swoisty judaizm, w jednego Boga, Boga Abrahama. Dzisiaj Pan Jezus odpowiada na żądanie czy na prośbę, że proszą o znak. Przecież tyle znaków się działo dookoła. Przecież Pan Jezus uzdrawiał, wyrzucał złe duchy i te zapowiedzi proroka Izajasza, że głusi będą słyszeć, niewidomi widzieć, chromi chodzić, ubogim będzie głoszona Ewangelia.
To wszystko nie było dla nich znakiem. Dlaczego oni żądali jakiegoś innego znaku? Dlatego, że oni chcieli tylko w swoim umyśle takiego potwierdzenia, czy rzeczywiście Jezus Chrystus jest obiecanym Mesjaszem. Raczej widzieli potwierdzenia negatywne. Nawet gdy widzieli te cuda, uzdrowienia, wyrzucanie złych duchów, nazywali to działanie mocą Belzebuba, władcy złych duchów. To przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. Ich serca nie były otwarte na Ewangelię, na Słowo Boga. Dlaczego to serce zatwardziałe było tak zamknięte? Dlaczego serce królowej Saby z dalekiego południa było otwarte? Dlaczego serca mieszkańców Niniwy stały się otwarte na słowo proroka Jonasza? Dlatego, że były to serca, które przyjęły pewną wiadomość w pokorze. Uznały, że potrzebują tych słów, że te słowa rzeczywiście ich zmieniają. Pan Jezus nie przyszedł po to na świat, aby nas poinformować, zrobić jakąś sztuczkę, na przykład polewitować, skoczyć z narożnika świątyni, tak jak tego chciał szatan, kiedy kusił Pana Jezusa. Nie przyszedł po to, żeby wszyscy byli zdrowi, żeby tutaj na ziemi zapanował ład, pokój, żeby nie było wojen, żeby był rzeczywiście takim rozwiązaniem wszystkich społecznych i indywidualnych problemów. Nie. Nawet Pan Jezus powiedział, że dopiero się zaczną problemy. Czy myślicie, że przyszedłem przynieść światu pokój? Nie. Przyszedłem przynieść rozdwojenie, miecz. Będą prześladowania. A więc możemy powiedzieć, że oczekiwania nas, ludzi, wobec tego, co miałby uczynić Bóg w naszym życiu, są diametralnie inne. Co innego Pan Bóg dla nas przygotował, czego innego chcemy. Często tak jest, że kiedy myślimy o krzyżu, wcale nie chcemy krzyża, ale chcemy zbawienia. A jak może być zbawienie bez krzyża? Przez krzyż idziemy do nieba. I często tak jest, że kiedy Bóg objawia nam drogę do nieba przez krzyż, zaczynamy się wycofywać. Dlaczego uczeni w Piśmie i faryzeusze nie przyjęli Pana Jezusa, choć byli blisko Królestwa Bożego? Dlatego, że nie przyjmowali Jego sposobu realizacji woli Bożej. Oni by chcieli Pana Boga włożyć do własnych pomysłów, do tego, żeby Pan Bóg zrealizował ich pomysł.
żeby te ich oczekiwania stały się oczekiwaniami, no właśnie, zrealizowanymi przez Boga. W tamtych czasach bardzo potrzebowano uwolnienia Izraela. Okupacja rzymska, można by powiedzieć, Mesjasz przyjdzie i wyzwoli Izraela. Myśmy się spodziewali, że to właśnie On wyzwoli Izraela, mówili uczniowie idący do Emaus. A to już trzeci dzień, jak to się wydarzyło. I największym znakiem rzeczywiście wiarygodności, że Pan Jezus jest tym, za kogo się uważał, jest zmartwychwstanie. Gdyby Pan Jezus nie zmartwychwstał, próżna byłaby nasza wiara. Do tej pory bylibyśmy w grzechach, nie moglibyśmy mieć żadnego odpuszczenia grzechów, a jeżeli Pan Jezus zmartwychwstał, to znaczy pokonał śmierć, pokonał szatana i zgładził nasze grzechy na krzyżu. Miesiąc lipiec jest miesiącem krwi Chrystusa. Ta krew przenajświętsza obmywa nas z wszelkiego grzechu. I dzisiaj, kiedy mamy różnego rodzaju takie pytania o kryzys, kryzys w świecie, kryzys gospodarczy, ale też przede wszystkim kryzysy duchowe. Nawet i w Kościele widzimy wielki kryzys. W Polsce szczególnie, możemy powiedzieć, przeżywa kryzys katecheza w szkole. Bardzo dużo młodych ludzi odchodzi. Odchodzi od Pana Boga, odchodzi od Kościoła. Też ten wywołany kryzys y, zamknięcia kościołów. Na szczęście w Polsce już te kościoły są otwarte, nawet do naszego sanktuarium przyjeżdżają pielgrzymki. Zachęcam właśnie, żeby pielgrzymować w tym czasie. Szczególnie współczuję tym wszystkim, którzy są w krajach, gdzie te kościoły są pozamykane, tak jak w Australii na przykład. To jest wielki ból. Kościół jest zamknięty. W takim szczególnym czasie, kiedy jest kryzys, Kościół powinien być otwarty, żebyśmy się modlili o wypełnienie woli Bożej. My często tak modlimy się o to, żeby ustała epidemia, ale jeżeli okazałoby się, że epidemia, czy w ogóle ten kryzys, może zaplanowany przez człowieka, może wymyślony przez jakichś inżynierów społecznych, jest dopustem Pana Boga po to, żebyśmy się nawracali, to może właśnie jest też pytanie, czy żeby pokrzyżować plany tych wielkich tego świata i przede wszystkim plany szatana, to jak można pokrzyżować? Jak zmienić bieg historii, żeby nie było tej pandemii? Przede wszystkim przez to, co zrobili mieszkańcy Niniwy, przez pokutę, post, nawrócenie, przez to, co zrobiła też królowa Saby, przez przyjęcie mądrości, ale przyjęcie nie mądrości Salomona, ale mądrości Jezusa Chrystusa, przyjęcie Jego słowa, która przemienia. Jeżeli się nie nawrócimy, no to może coś gorszego jeszcze nas spotkać.
Prośmy dzisiaj o to, abyśmy nie tyle żądali znaków, nie tyle chcieli, żeby Pan Bóg ciągle nas jakoś przemieniał, uzdrawiał, ale żeby rzeczywiście nasza, nasze serce otworzyło się na przemieniające, uzdrawiające Słowo Boga, które nas będzie uwalniać, na y, Najświętszą krew Chrystusa, która będzie nas oczyszczać. Prośmy dzisiaj przez wstawiennictwo błogosławionego Czesława, też pozdrawiamy księdza Czesława dzisiaj w dniu jego imienin, żeby ten czas, który Pan Bóg nam daje, był czasem jak najlepiej przeżytym. Przeżytym po to, aby jeszcze bliżej być serca Pana Jezusa, aby to nasze serce się przemieniło i nawróciło. Na tę drogę przemiany serc przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.